Cześć wszystkim, tu Igor Yca. Kolejny odcinek z Clash Royale i tradycyjnie otwieramy paczkę. I kolejną. 31 zł. Aha. Okej. Okej, to myślę. Co my tu jeszcze możemy zrobić? No kolejną bitwę podejmiemy się. Kolejnej bitwy. No i z kim teraz zagram? 3 lata później. Okej. Ktoś jest chyba tutaj bardzo zły. Jezus Maria. Coś się chyba zbagowało. Baby Dragon. Zabij ich. Zabij tą wieżyczkę, pomści nas. Baby Dragonie, pomści nas. Właśnie tak, właśnie tak. Dobry Baby Dragon, dobry. Bardzo dobry Baby Dragon. Bardzo dobry. Tak, genialny Baby Dragon. Tutaj golema jeszcze na atak postawimy. Ok. Ja myślę, że robot mini pikę O Jezu, golema jeszcze wysłał. Dobra, armia szkieletów będzie idealna tutaj, żeby powstrzymać grubasa. Baby Dragon niech będzie. Nie jednego durnego tutaj ten. Boże, Jezus Maria. Boże, dlaczego niszczycie tak moje zamek? Dlaczego niszczycie mój zamek? Muszę ten, zniszczyć to. O, i to było ostatnie. Nie mogę tego przegrać, nie mogę tego przegrać. Okay. Armia szkieletów na armię szkieletów chyba da radę. Tym bardziej, że ich jest mniej. Jak to? Jak to, kurde? Jak to? Przegrywam i 10 punktów w plecy mam. Okej. O Boże. Jeszcze spadnę, będzie beka jak spadnę. Ale się cieszę, dostałem jedną koronę, naprawdę.
Wiecie, co mi się marzy? Ja bym chciał mieć beczkę i tego tutaj. Aha, nie mogę nawet tego kliknąć. Go i go też chcę mieć. I nie mogę po prostu mieć, bo nie mam tej areny. Dobra, muszę jakiś nowy klan mieć, bo mój kuzyn się przeprowadził z klanu do innego, tylko kurde, jak to było. Dobra. Myślę, że odcinek się spodobał i kończymy. Trzymajcie się do następnego i cześć!